Cześć, robimy przeglądzik u rodziców. Posprzątaliśmy ładnie. Filtr był czyszczony, także woda trochę zamulona. Żabienica taka szeroka tu rośnie. Ją przesadzimy tutaj, gdzie jest ten filtr. Ale trzeba kupić filtr zewnętrzny, tak sobie pomyślałem. I poluję na Unimaxa 500. Dobry filtr, mało prądu ciągnie, ma lampę UV. Nie do zapierdzielenia, silny jest, daje radę. I molinezje rosną, chińska trawka rośnie. To alternatera. Muszę sobie szczepkę wziąć, bo to jest ta średnia. No, łazi. Powycinałem tutaj tą rotala? Nie, to jak ona to? No dobra. No i spoko.
Jaki ładny.
A z ryb?
Jest teraz na drzewie.
A z ryb tutaj samiec. To nic się nie zmieniło. Młodych parę pływa.
Może tu.
Tu samiec. Gdzie ten, co mi się podoba? No, jak już mieczyk urósł. O, jest samiec. Tam siedzi. Także będziemy zmieniać tu filtr na Unimaxa. No ale to nie wiadomo, kiedy się trafi.
Ty puszczałeś tu neonki, bo niektóre rybki tak się świecą.
W dobrej cenie. Nic, tu nie ma tu neonków żadnych.
Nie? A są takie, że tak się świecą pięknie.
No są, że się świecą pięknie, ale tu nie ma neonków. O. Helenki szlak trafił, tak samo jak i u mnie. Nie wiem, co ja źle robię, że tu helenek nie ma. Albo karbo za dużo daje. No, albo coś. O, dzień dobry, panie Glonojadzie. Samczyk. Będzie. Z niego przyszedł się przywitać. Tak. Dobra. O, ładnie jest. Posprzątaliśmy. Poucinałem roślinki praktycznie o połowę, wszystkie tam z tyłu. Tutaj aż się luka zrobiła, ale zasadziłem nowych tam tych podciętych. I tyle.
O, za tydzień kolejny przeglądzik. A, wyjąłem JUP 01. Już tam wodę wyklarował, na razie starczy. O, zmienniak się pasie. O, dwa razem pływają, widzicie, w końcu. To jest parka. Ten pierwszy to jest samica, a ten drugi to jest samiec. O, proszę bardzo, jak ją atakuje. Próbuję swoje geopodium tam podstawić. Tak? Hehe, super, będziemy mieli zmienniaki. Będziemy mieli zmienniaki. Fajnie. No i to pierwszy raz to zaobserwowałem akurat podczas nagrywania. Dobra. Także tym optymistycznym akcentem kończymy. Do zobaczenia za tydzień i dzięki, hej. O, pyk.